Cześć! Dzisiaj przygotujemy zupę idealną na upalne letnie dni. Będzie to hiszpańskie gazpacho. Cudowne, lekkie, ochładzające danie. Działamy! Do przygotowania gazpacho będziemy potrzebować dojrzałe, miękkie pomidory sparzone, obrane i pokrojone w kostkę, ocet winny, cebula, dwa zielone ogórki obrane i pokrojone, jedna cebula czerwona pokrojona w kostkę, cztery ząbki czosnku, czerwona papryka pokrojona w kostkę, awokado, oliwę z oliwek, chipsy tortilla o smaku chili do podania, sól i pieprz. Zaczynamy od tego, że zmiksujemy razem kilka składników. Będą to pomidory. Można z nich usunąć pestki. Mi one zupełnie nie przeszkadzają, wręcz nawet lubię, jak są w zupie, dlatego ja ich nie usuwam. Dodajemy odrobinę octu winnego. Wrzucamy także cebulę, czosnek i ogórka. Doprawiamy oczywiście całość solą i pieprzem i miksujemy. Na koniec dolewamy około dwie łyżki oliwy z oliwek. I raz jeszcze miksujemy. Mamy zmiksowaną zupę i wstawiamy ją na dwie godziny do lodówki. Nasze gazpacho po dwóch godzinach jest dobrze schłodzone i jest gotowe do nakładania. Do zupy nakładamy porcję czerwonej cebuli, czerwonej papryki i awokado. Ja dzisiaj do gazpacho podam nachosy. Na górę skropię zupę odrobiną oliwy z oliwek. Posypię ją świeżą kolendrą, którą uwielbiam, i świeżo zmielonym czarnym pieprzem. To jest moja wersja hiszpańskiego gazpacho. Zapraszam do kosztowania. Zobaczycie, że jest to idealna alternatywa naszego chłodnika na przykład. Cóż, życzę smacznego i zapraszam do kolejnego spotkania. Pa!